No i już sraj totemy robią mi tu. Asasyn! Gdzie jest ten sraj totem? Gdzieś tutaj. Ale ja nie mam czasu ganiać za sraj totemami. Na górze? Możliwe, że na górze, tylko kurde no. Devsi nie ogarniają, że killer nie ma na to czasu, nie? Ja rozdałem jakieś 6K karpi, a mimo to mam ich 10K. What? Jak to? Dobra, gdzie jest ten sraj totem? Tu nie ma sraj totemu, a ja słyszę tu sraj totem. Dobra. Tylko ona idzie w miejsce, gdzie ja nie mam trapów rozstawionych. Zamiast 8 DLC kupiłem. Aha, okej. Jest też spoczko w sumie. No hej, Kate'ka. Dobry? Przecenuj wszystko ze 100 polskich. No elegancko. Trochę Kate wkopała wiedźmę, ale spoko, mnie to nie przeszkadza. Dobry, <laughs> dobry. Dynia. No jest dynia, no i? Nie mam czasu, będąc killerem na dynię. Spieprzaj mi z tym gównem. Zrobimy trapkę tu. Tamten gen jest kręcony. Fuck, ograła mnie. Ten kod działa tylko na Steam? Tak, tylko na Steamie. No. Again. No i gdzie poszła? Gdzieś tu.
Uff. Znowu postawili ten badziew. Nie powinno tego być bez kitu. No, chodź, idź tam. No nie tam, tam w prawo. O, tam, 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 tam. Leżysz. Czy ja cię doniosę do piwni? Nie, bo tam ktoś jest. <clears throat> Dobra, będziesz wisiała po raz drugi, więc spoko. Tam ktoś był. Ktoś tutaj usilnie gena kręci. Lub kręcił. Widziałem ją, ale ona nie ucieknie raczej tak szybko. Sama mi się pchasz w łapy. Nie chcę za nią, bo ona mi będzie teraz te trapy psuć. To jest raczej teamek z tego, co widzę. Okej. Ty mnie będziesz też zaraz wkurzać, tak? Spieprzaj. Gdzie jest ta, która tu była? Nie wiem. Niestety nie wiem. O, dobra, widzę kolejną osobę na leczeniu się. I znowu ktoś cię sprzedał. I won mi z tym kupatotem. Co to jest w ogóle za pielęgniarka surf? To jest skin do szerylki. Dobra. Czy tobie się nudzi? Leżysz. Mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie. Chyba nie. No to cyk. Lecimy z tematem. Chciałaś unhooka, masz unhooka. Be my guest. Tam ktoś był. Tylko oni, kurde, mega szybko mi te geny kręcą, to jest problem. Dzień dobry. A ono poszło dalej. Okej, mamy jeszcze popa aktywnego.
Borrow to oczywiście, że tak. No chodź. Dobra. Tylko kurde, wydaje mi się, że tylko wiedźma wisiała dwa razy. Więc jest przypał trochę. Czy ty masz DS-y jakieś? Siemanczko Lamsion, witam serdecznie. Sorry, że mnie wczoraj nie było na streamie, ale czasu nie miałem. Nie no spoczko, Rex, przecież no kurde. To nie jest tak, że musisz być na streamie, no przychodzisz wtedy, kiedy chcesz, albo kiedy możesz i chcesz, nie? Dobra. Fuck, ograła. Leżysz. Tego gena skopiemy, bo jeszcze mamy popa. I wieszamy ją. <clears throat> O, powieszę ją tam dalej. Mam 2 karpi. O kurde, nice'u. Kiedy będzie to losowanie? Mówiłem, jak ktoś za pierwszym razem spytał. A, dobra, ty już giniesz. Czy ktoś znowu tego gena kręci? Kręcił. No chodź. Tylko że ty wisiałaś chyba raz. Fuck, kręcą geny, niedobrze. O, idź tam, idź tam. Dobrze, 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 idź. Ale nie tam. Ja nie mogę też za wiele czasu poświęcić na ściganie jej. Leżysz. A tu ktoś kolejny jest. Nie mam pytań. A wy tu wszyscy jesteście. Okej. What the fuck? Ez?